Najczęściej przygotowywana po włosku z sosem bolognese, a ja zapraszam na lasagne po polsku z pieczarkami i aromatem z grzybów leśnych. Zabieram się do pracy. Włączam płytę indukcyjną. Na patelnię wlewam niedużą ilość bezwonnego oleju rzepakowego. Potrzebuję dobry nóż, a takowy mam. Jak olej się podgrzeje, wrzucę pokrojoną szalotkę. I w tym momencie będę dodawał pieczarki. Oczywiście pieczarki również muszę drobno pokroić, paski. Pierwsza partia pieczarek trafia na patelnię. My zaczynamy się teraz bawić smakami. Myślę tutaj o estragonie suszonym. Estragon, korzenno-ziołowy aromat. Szybkie zamieszanie. Mam przygotowany puder z grzybów leśnych. Do kupienia nie, można go zrobić samemu w domu. Młynek do kawy, grzyby suszone. Miksujemy. No i teraz tylko dodajemy dla aromatu. Pieczarka pachnąca grzybami leśnymi. Aż się prosi, żeby dołożyć jeszcze natki pietruszki. Tego smaku nie da się niczym zastąpić. I jeszcze klasyka. Dwie przyprawy, które są nierozłączne. Sól oraz czarny pieprz. Do beszamelu potrzebuję pół kostki masła, którą wrzucam do garnka. Do masła dodam mąkę pszenną. Elegancko. Stawiam rondelek na płytę indukcyjną i wlewam solidną porcję mleka. Mleko prawie nam się gotuje. Mogę już dodawać. Mleko gęstnieje. Sos za moment zacznie wrzeć, dlatego teraz mogę się śmiało zabrać za jego doprawienie. Zabieram torebkę z gałką muszkatołową, tym razem całą. Wyjmuję, jedna wystarczy. Korzenno-słodkawy smak. Zamieszanie. Sok z cytryny bardzo pasuje do tego sosu, lekko zakwasza i trafia sok z cytryny bezpośrednio do sosu. Jeszcze na koniec sól. Znaczy nie mam. Dno wysmaruję niedużą ilością masła. Zostało mi pół kostki. Zawsze na dno, jako pierwsza pozycja, wskakuje nieduża ilość beszamelu. Najwyższa pora włożyć suche płaty makaronu. Pierwszy trafia na dno. Nawet jak jest ciut za duży, nie ma problemu.
Na makaron pierwsza partia smażonych pieczarek. Kolejny składnik, który będzie nas utwierdzał w przekonaniu, że to lasagna po polsku, to puszysty serek naturalny. Nakładam serek naturalny puszysty bezpośrednio na pieczarki. Beszamel nie może być bardzo gęsty. Aż się prosi nieduża ilość sera tartego i tą gołdę rozsypuję. Tak, opory stawia, ale to ja się tym nie przejmuję. Kolejna warstwa pieczarek. Pieczarki już teraz dodaję wszystkie. Teraz ostatnia warstwa beszamelu. Wierzch posypuję gołdą. I już na sam koniec kilka plasterków pieczarki. Moje lasagna po polsku gotowa. Teraz wystarczy ją tylko wypiec. Piekarnik nagrzany na dwieście dwadzieścia stopni. Lasagna po polsku już jest gotowa, ale ja jeszcze dołożę ogóreczki konserwowe do niej. Będzie jeszcze bardziej po polsku. Ogóreczki wysypuję na wierzch. Układam tam, gdzie popadnie zielony kolor. Nie, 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 nie. Jeszcze troszeczkę zielonej natki. Lasagna może być po włosku, ale może być też po polsku i tego jest tu właśnie przykład. Świetnie wygląda, jak smakuje. Zapraszam na naszą stronę Doradca Smaku. Tam znajdziecie przepis na lasagne po polsku, a dzisiaj powiem wam tak. Fajnie wygląda ta lasagna. Mam nadzieję, że wasza też tak będzie wyglądać. Sztuką jest zrobić te, bo, te, puder do grzybów. Piękne pieczarki otulone majer, bo jakim majerankiem.